Dzień, w którym Messi zabłysnął na boisku i zdobył 5 bramek w ważnym meczu, był po prostu niesamowity. To wydarzyło się podczas starcia Barcelony z Bayerem Leverkusen 7 marca 2012 roku w 18. finału Ligi Mistrzów. Barcelona pod wodzą trenera Pepa Guardioli miała potężny skład z graczami takimi jak Piqué, Xavi, Iniesta i największa gwiazda zespołu Messi, futbolowy geniusz, zdolny odmienić losy każdego meczu. Ten mecz był kolejną okazją dla Messiego, by pokazać, dlaczego znowu zasługuje na miano najlepszego piłkarza świata. Sędzia zagwizdał na początek gry, która rozpoczęła się zacięcie. Już w 3 minucie gry Kießling z Leverkusen przechwycił podanie w obronie przeciwnika i rozpoczął kontratak. Jednak obrona Barcelony szybko się zorganizowała, odzyskując posiadanie piłki. Około 5 minuty Barcelona zainicjowała atak z Messim podającym piłkę do Pedro po lewej stronie. Otoczony, Pedro cofnął się do Busquetsa, który próbując opanować piłkę, został powalony faulem blisko pola karnego. To przewinienie stanowiło znaczne ryzyko dla przeciwnika z Messim i Xavim przygotowującymi się do wykonania rzutu wolnego. Gdy sędzia dał znak, Xavi wziął na siebie odpowiedzialność za wykonanie i strzelił. Jednak strzał był zbyt mocny, przelatując nad poprzeczką i wychodząc poza linię końcową. Teraz przyszedł czas, aby Messi próbował zdobyć swojego gola w meczu. Z prawie 10 minutami gry argentyński as rozpoczął wspólną akcję, wymieniając podania z kolegami z drużyny, aż otrzymał z powrotem krzyżówkę w polu karnym. Po przyjęciu piłki na klatkę piersiową i staniu twarzą w twarz z bramkarzem, Messi oddał strzał na bramkę, ale bramkarz przeciwnika był czujny i wykonał znakomitą obronę. Pedro, który był dobrze ustawiony, jeszcze próbował wykorzystać dobitkę, ale obrona przeciwnika zablokowała strzał i zażegnała niebezpieczeństwo. W 13 minucie Barcelona przechwyciła podanie drużyny przeciwnej, rozpoczynając skuteczny kontratak. Messi dostał piłkę na środku boiska, poprowadził ją i podał do Daniela Alvesa po prawej stronie. Nie tracąc czasu, Alves próbował zwrócić podanie krzyżówką na pole karne, ale obrona przeciwnika była przygotowana, przechwyciła krzyżówkę i zneutralizowała zagrożenie. Hej kibicu! Zanim będziesz kontynuować oglądanie, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał. W 22 minucie Barcelona próbowała zbudować atak od lewej strony z Iniestą, pchającym się w kierunku bramki. Jednak jego próba ominięcia przeciwnika została przerwana przez faul. Xavi, ustawiony do wykonania rzutu wolnego, wykonał dobrze wymierzony strzał, ale bramkarz przeciwnika, bardzo czujny, zdołał obronić, wybijając piłkę z dala od niebezpieczeństwa. Teraz była pora, aby Messi zaczął błyszczeć w meczu. Wraz z upływem 25 minut Barcelona zorganizowała szybką i skuteczną kontrę, z Messim otrzymującym doskonale umiejscowioną długą piłkę. Wykorzystując swoją znaną szybkość, argentyński as dobiegł do piłki i wdarł się na pole przeciwnika. Stając twarzą w twarz z wybiegłym bramkarzem, Messi z zimną krwią i techniką właściwą dla zawodnika jego klasy wykonał precyzyjny strzał, który przelobował bramkarza, delikatnie posyłając piłkę do siatki.
Kibice Barcelony, widocznie pod wrażeniem, gorąco świętowali piękny gol Messiego. Ten pierwszy gol nie tylko podniósł morale drużyny, ale także był pierwszym sygnałem, że tej nocy argentyńska gwiazda będzie wyjątkowo natchniona. Około 30 minuty Barcelona ponownie zaatakowała z Adrianem na lewej stronie, który precyzyjnie podał do Messiego, znajdującego się na przeciwnym skrzydle. Otrzymawszy piłkę, argentyński as ruszył w stronę bramki przeciwnika, wdarł się na pole karne, zręcznie minął pierwszego obrońcę, a w momencie strzału jego próbę zablokował drugi obrońca, który szybko zareagował, aby zatrzymać akcję. Messi nie był zadowolony i chciał zwiększyć przewagę za wszelką cenę. Zbliżając się do końca pierwszej połowy, około 42 minuty, Barcelona przypuściła dynamiczną kontrę z Iniestą, zmierzającym w kierunku bramki przeciwnika i precyzyjnie podając do Messiego na wejściu w pole karne. Wykazując swoją charakterystyczną zwinność, Messi nie wahał się i ruszył do środka pola karnego, minął obrońców przeciwnika, tworząc wystarczająco dużo miejsca, aby oddać niski strzał skierowany w róg bramki. Strzał był tak dobrze umiejscowiony, że bramkarz przeciwnika pozostał nieruchomy, zakładając, że piłka wyjdzie poza linię końcową, ale ostatecznie wpadła delikatnie w róg bramki. Drugi gol Messiego w meczu był jeszcze bardziej celebrowany przez fanów, którzy byli coraz bardziej podekscytowani wyjątkowym występem argentyńskiej gwiazdy tej nocy. Tuż po golu Barcelona utrzymywała presję ofensywną z Messim po lewej stronie, wysyłając wyjątkowe podanie do Fabregasa, który był pozycjonowany wewnątrz pola karnego. Jednakże bramkarz przeciwnika, przewidując ruch, zdołał wyjść z bramki i odbić piłkę. Pedro, dobrze ustawiony do odbioru, próbował wykorzystać okazję, ale bramkarz był czujny i wykonał kolejną dobrą obronę. Krótko po tym sędzia zagwizdał na początek drugiej połowy, która rozpoczęła się jeszcze intensywniej. Już w 48 minucie Barcelona przechwyciła podanie w obronie przeciwnika i szybko zorganizowała kontratak. Iniesta, Messi i Fabregas wymieniali się błyskawicznymi podaniami w polu karnym, kończąc na Fabregasie w doskonałej pozycji przed bramką. Próbował przekazać piłkę do środka, szukając kolegi z drużyny, ale obrońca przeciwnika przechwycił akcję, psując próbę gola. Teraz była chwila, aby Messi ponownie pokazał swoją geniusz w grze. W 48 minucie Barcelona przechwyciła piłkę od przeciwnika i rozpoczęła kontratak. Z Fabregasem podającym doskonałą piłkę do przodu do Messiego. Wykorzystując swoją niezwykłą prędkość, argentyński mistrz dotarł do piłki i zdecydowanie ruszył w kierunku bramki. Wchodząc do pola karnego i zauważając, że bramkarz jest nieco wysunięty, Messi postanowił powtórzyć zagranie ze swojego pierwszego gola w meczu, wykonując kolejny zręczny strzał, który lobował bramkarza przeciwnika. Strzał był tak dobrze wyliczony, że mimo wysiłków bramkarza, by sięgnąć jak najdalej i dotrzeć do piłki, precyzyjność Messiego zapewniła, że piłka przekroczyła bramkarza i zatrzęsła siecią raz jeszcze.
Ten trzeci gol Messiego w meczu nie tylko powiększył przewagę Barcelony, ale również był kolejnym dowodem na geniusz Messiego, wprawiając fanów w zachwyt nad nadzwyczajnym poziomem prezentowanego futbolu. W 53 minucie Leverkusen próbował odpowiedzieć atakiem od lewej strony z Derdiokiem odbierającym długą piłkę. Wykorzystując swoją szybkość do dotarcia do piłki w polu karnym i pod intensywnym pressingiem, Derdiyok dotarł do końca pola i zdołał oddać strzał na bramkę, który przeszedł bardzo blisko, ale ostatecznie wyszedł na zewnątrz. Bezpośrednio po ataku Leverkusen Barcelona szybko rozwiała wszelkie możliwości wyrównania przez przeciwników, uruchamiając niszczycielski kontratak. Tello otrzymał doskonałą piłkę, będąc wolnym od krycia i gotowym do ruszenia naprzód. Stając twarzą w twarz z bramkarzem przeciwnika, Tello zachował spokój i wykonał precyzyjnie skierowany strzał do rogu bramki, zaznaczając tym samym czwarty gol Barcelony w meczu. Ten gol nie tylko znacząco powiększył przewagę, ale również jasno pokazał, że mecz zmierzał do zapamiętanej klęski zespołu katalońskiego, który dominował całkowicie na boisku. Messi chciał jeszcze bardziej upokorzyć swoich przeciwników. W 57 minucie argentyński mistrz zagrał doskonałą długą piłkę do Tello w ataku. Po otrzymaniu piłki Tello przyspieszył w kierunku bramki przeciwnika i próbował podania do środka pola karnego. Jednakże obrońca przeciwnika zdołał interweniować, odbijając piłkę na zewnątrz. Następnie rzut rożny został sprytnie rozegrany z bezpośrednim podaniem do Messiego, który natychmiast rozpoczął mistrzowską serię wymiany piłki w polu karnym przeciwnika wraz z Pedro. To działanie zakończyło się, gdy Messi stanął twarzą w twarz z bramkarzem przeciwnika w korzystnej pozycji do strzelenia. Chociaż argentyński mistrz prawie stracił kontrolę nad piłką, jego niezwykła zwinność i wytrwałość pozwoliły mu odzyskać posiadanie i oddać celny strzał, zdobywając tym samym swojego czwartego gola w meczu. Ten piąty gol Barcelony w grze wywołał eksplozję radości wśród kibiców, którzy świętowali spektakularną klęskę, której byli świadkami na Camp Nou w emocjonującym meczu 18. finału Ligi Mistrzów. Około 61 minuty Barcelona odzyskała posiadanie piłki i szybko zorganizowała skuteczny kontratak z Danielem Alvem posuwającym się po boisku i dostarczającym precyzyjne podanie do Tello w polu karnym. Z kontrolą nad piłką i ponownie twarzą w twarz z bramkarzem, Tello powtórzył zagranie ze swojego pierwszego gola, oddając strzał, który mimo że bramkarz przeciwnika prawie zdołał obronić, prześlizgnął się nad nim i znalazł drogę do siatki. Zirytowany i wyraźnie zaniepokojony, bramkarz przeciwnika zareagował z dużym niezadowoleniem, nawet kopiąc słupki w znak swojej irytacji z obronnym występem swojej drużyny, która była wyraźnie dominowana w tym kluczowym meczu. Zręczność i wyższość Barcelony sprawiały, że wyglądało na to, jakby tylko bawili się w grę w piłkę nożną, pomimo że był to decydujący mecz 18. finału Ligi Mistrzów. W 78 minucie Barcelona przeprowadziła kolektywny atak z serią podań, które rozebrały obronę przeciwnika, kulminując w podaniu Messiego do Pedro w polu karnym. Z kontrolą nad piłką Pedro spróbował podać do środka, szukając kolegi do zakończenia akcji. Jednakże żaden z graczy nie zdążył dotrzeć do piłki na czas, by wykorzystać szansę i przeszła ona prosto, wychodząc za linię końcową.
Pomimo ogromnej przewagi swojego zespołu, Messi nadal miał ochotę na bramkę. Gdy gra zbliżała się do końca, około 84 minuty, Barcelona nadal naciskała z serią zwinnych podań, aż Messi otrzymał piłkę na środku, blisko pola karnego. Dostrzegając hojną przestrzeń w obronie przeciwnika, argentyńska gwiazda zdecydowała się zaryzykować potężny strzał lewą nogą w kierunku bramki. Strzał Messiego połączył precyzję i siłę w taki sposób, że przekroczył refleksy bramkarza przeciwnika, osadzając się w rogu siatki i skutkując spektakularnym golem. Ten piąty gol Messiego w meczu nie tylko podkreślał jego geniusz na boisku, ale także zaznaczał jego imponującą efektywność, zdobywając wszystkie te gole z ograniczonej liczby strzałów. Dzięki temu występowi Messi ponownie potwierdzał swoją niemal pozaziemską pozycję w świecie futbolu, demonstrując umiejętności wykraczające poza ludzkie standardy. W 88 minucie Barcelona niemal zwiększyła przewagę, gdy odzyskała posiadanie piłki i rozpoczęła kontratak z Pedro, przebiegającym boisko i dostarczającym przyspieszone podanie do Tello w ataku. Wchodząc do pola karnego i stając twarzą w twarz z bramkarzem przeciwnika, tym razem Tello nie miał takiego szczęścia jak poprzednio, a jego strzał został obroniony przez bramkarza, który odbił piłkę na zewnątrz. W ostatnich minutach meczu Bayer Leverkusen wykorzystał widoczne zmęczenie zawodników Barcelony i przypuścił energiczny atak. Bellarabi rozpoczął akcję kombinacyjną, grając na 1-2 z kolegą z drużyny, a następnie otrzymując piłkę z powrotem na pozycji zaawansowanej. Tuż po otrzymaniu podania Bellarabi wykonał potężny strzał prawą nogą w kierunku bramki. Strzał był tak precyzyjny i dobrze umiejscowiony, że mimo wysiłków bramkarza Barcelony, który wyciągnął się na całej długości, piłka znalazła drogę do siatki. Piękny gol Bayeru Leverkusen posłużył do zmniejszenia przewagi przeciwnika, choć wciąż byli daleko od zniwelowania ogromnej przewagi i upokorzenia, jakiego doznali tej nocy. Niedługo potem sędzia odgwizdał koniec meczu. Messi był główną gwiazdą tego meczu, zdobywając 5 pięknych bramek, które zapewniły Barcelonie zdecydowaną wygraną w 18. finału Ligi Mistrzów. Mimo że Barcelona nie zdobyła tytułu Ligi Mistrzów w tamtym sezonie, nie przeszkodziło to Messiemu w osiągnięciu spektakularnych wyników przez cały rok. W 2012 roku argentyński geniusz przekroczył wszelkie oczekiwania i pobił rekordy, zdobywając zdumiewającą liczbę 91 bramek. Ta pozaziemska wydajność nie tylko ponownie potwierdziła jego supremację w światowym futbolu, ale także przyniosła mu czwartą z rzędu złotą piłkę, umacniając jego spuściznę jako jednego z największych fenomenów, jakie kiedykolwiek pojawiły się w świecie futbolu. A jeśli podobało Ci się oglądanie występów Messiego, jeszcze bardziej zaimponuje Ci dzień, w którym zniszczył Manchester City Pepa Guardioli. Kliknij teraz w film, który pojawia się na Twoim ekranie i obejrzyj ten historyczny mecz.